Dobrze, pierwszy okres współpracy, czyli podpisaliśmy umowę, wdrożyliśmy klienta, zrobiliśmy sobie bilans otwarcia, te wszystkie listy płac, te podstawowe rzeczy zrobiliśmy, tak? Więc co dalej? Weryfikacja prawdomówności klienta. Nie wiem jak wy, ale ja mam takie wrażenie, że klienci bardzo często lubią kłamać, szczególnie co do ilości dokumentów, ilości pracowników, rotacji pracowników i wszystkiego innego, co jest związane, żeby jak najmniej zapłacić. Więc to jest na pewno weryfikacja przez pierwszy okres współpracy, następuje weryfikacja klienta. Oczywiście następuje też weryfikacja pracochłonności. Jak najbardziej dostaną Państwo materiały. Weryfikacja pracochłonności. Jeżeli klient kłamał albo okaże się to bardziej pracochłonne, na przykład miało nie być transakcji unijnych, a są, tak, a ilość dokumentów jest taka jak trzeba, to następuje aktualizacja wyceny. I tą aktualizację wyceny ja mam wpisane w umowie, że mogę zrobić w każdej chwili. I klient ma 30 dni na wyrażenie zgody. Tak? Znaczy inaczej, na niezaprzeczenie, o tak, na niezaprzeczenie, bo on ją dostaje na maila, nie robimy tego w formie aneksu do umowy, przynajmniej ja nie robię, tak? Dostaje na maila i ma 30 dni na odrzucenie. Jeżeli odrzuci, no to wypowiadamy umowę, ale trzymamy okres miesięczny wypowiedzenia i przez ten miesiąc księgujemy. Jeżeli nie odrzuci, to uznamy, że zaakceptowane i dostanie od następnego miesiąca nową fakturę. Ocena klienta, szczególnie pod kątem komunikacji, czyli weryfikujemy klienta jeszcze pod kątem tego, jak się z nim współpracuje, czy dostarcza dokumenty w terminie, czy nie ma problemu na odpisywanie na maile, czy ja muszę czekać na odpowiedź na maila pół roku, tak? Pod tym kątem też. Jeżeli klient pod tym kątem jest trudny, to znowu wrzucamy to jako pracochłonność, a pracochłonność przekłada się na wycenę. Nie muszę, Pani Renato, odpłatnie Pani udostępniać umowy, bo w poniedziałek udostępnię Wam ją wszystkim. Ale to w poniedziałek. Tak? O tym za chwilkę powiem. Weryfikacja transakcji. No i weryfikuję klienta pod kątem transakcji, czyli mimo to niekoniecznie będzie miało przełożenie na wycenę, ale będzie miało przełożenie na takie rzeczy, na przykład czy ja chcę mieć, żeby klient mi odpisywał tylko mailowo w razie czego, czy ja chcę więcej dokumentów, tak zwanych, powiedzmy, brzydko mówiąc, dupochronów pod to, pod różne transakcje, co ja chcę, tak? Ryzyko gospodarcze weryfikuję, patrzę, czyli z kim klient współpracuje. Ryzyko kontroli, w jakiej branży działa, jaką ma współpracę z urzędem. AML, wiadomo. Odpowiedzialność.
Odpowiedzialność, tak? Czyli jaką ja będę miał odpowiedzialność, gdyby coś się wydarzyło. Utrata reputacji, to jest dla mnie bardzo ważne akurat, czyli jeżeli klient ode mnie odejdzie, to czy zrobi mi to duże halo? Czyli od razu sprawdzę na dzień dobry z klientem, czy jeżeli ten klient, już widzę po rozmowie z klientem, czy on jest taki, wiecie Państwo, taki o, będzie, przepraszam, chciałem brzydkiego słowa użyć na wizji, będzie chodził pip po mieście i gadał głupoty. Tak? Wiemy, o co chodzi, tak? Więc z takim czasami nawet nie podpisuję umowy, mimo że może być to fajny klient. Więc na to również zwracam szczególną uwagę. I teraz dobre praktyki, proszę Państwa. Kilka informacji <clears throat> o dobrych praktykach. I pani Renata strzeliła się z komentarzem idealnie. Odpuszczamy klientów roszczeniowych. Proszę Państwa, w całej mojej karierze mogę Wam święcie powiedzieć, że nie ma sensu odpuszczać, trzymać klienta roszczeniowego. Odbije Wam się czkawką na 100%. I to porządnie czasami. Odpuścić. Nawet naprawdę lepiej mniej zarobić, niż potem więcej wydać. Uwierzcie mi. Aktualizacja wycen i cennika. Nie bójcie się zmieniać cen i cennika. Uwierzcie mi, jeżeli, i tu znowu pytanie, to już kiedyś o to Was pytałem, tych co byli. Czy powiedzcie mi szczerze, jeżeli zmieniacie ceny regularnie, czy klienci mają opór? A inaczej zadam pytanie, do biur, które dawno nie zmieniały ceny. Jeżeli dawno nie zmieniliście ceny, a ostatnio ją podnieśliście, jaka była reakcja klientów? O 10-20 zł nawet podnieśliście, ale nigdy tego nie robiliście. Bo ja mam wrażenie, że jeżeli ja klientowi przez kilka lat nie podnoszę ceny, to jak mu podniosę, to jest nagle i to o minimalną kwotę, to jest nagle takie halo, a jeżeli podnoszę mu co roku, to nie ma halo. Ja wiem, że tu działa psychologia, dlatego jestem zwolennikiem podnoszenia cen. Działa regularnie, znaczy zmian cen, regularnie, tak? Ponieważ działa to na psychikę, klienta, ale działa też na nasz portfel. Więc dlaczego sobie szkodzić i klientowi? <clears throat> Ostatnio byłem poproszony o wycenę usługi księgowej dla potencjalnego klienta i zrobiłem to. Natomiast w tym momencie kontakt się urwał. Ja też tak robię. Wyceniam najpierw usługę, kontakt się urwał, trudno. Czy preferuje Pan przed przystąpieniem do wyceny pobieranie kaucji? Nie, nie bawię się w to. Szkoda czasu. Dla mnie przynajmniej. Ale można, nie? Jak najbardziej jest to jakieś rozwiązanie.
Klient to partner biznesowy. Dla mnie każdy mój klient, czy to jest rolnik taki, wiecie, taki co mu, że tak powiem, jeszcze w gumaczkach do mnie przychodzi, czy to jest jakiś nie wiadomo jaki przedsiębiorca z firmy, która ma miliardowe obroty w garniturze, czy to może jest jakiś taki typowy fryzjer czy kosmetyczka jednoosobowa. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Każdy mój klient to mój partner biznesowy. Więc jak on wymaga ode mnie profesjonalizmu, ja też. Czyli na przykład, co to dla mnie jest profesjonalizm? Ja na przykład nie uznaję takiego czegoś jak WhatsApp w komunikacji z klientem albo Messenger, ponieważ no to nie świadczy o profesjonalizmie, ale to jest moje podejście, nie chcę tu Państwa obrazić w żaden sposób, tak? To jak wy chcecie. Wrócę do tych pytań, na które nie odpowiedziałem Pani Izo potem, spokojnie. I wymagam od klienta szacunku. Jeżeli szanujemy się nawzajem, nie ma krzyczenia, biadolenia czy czegokolwiek w tym stylu. Jeżeli klientowi coś nie odpowiada, on to mówi, ja mu mówię kontrargumenty bądź zgadzam się z nim i koniec, ale da się rozmawiać. Nie ma darcia się, tak mówiąc kolokwialnie. Nie można pozwolić wejść sobie na głowę, czyli nie pozwalam na to, że klient może wszystko. Ale tak nie jest też tak, że jak klient z czymś dzwoni, to ja nie mam czasu, nie zrobię ci tego, albo to będzie na pewno dodatkowo kosztować. Jeżeli do mnie zadzwoni klient, z którym współpracuję bardzo długo, jest to świetny klient, wszystko ma w terminie i on do mnie dzwoni z informacją, czy ja mu dam radę zrobić na CITO prognozę do banku. No oczywiście prognozy są dodatkowo płatne, ale to nie zmienia faktu, że nie robię ich na CITO, tak na jutro. No to ja powiem, jak sprawdzę w kalendarzu, no dobra, no na upartego mam ten czas, ten klient jest dla mnie ważny, to mu powiem, że tak, tak? Czyli ten element wyrozumiałości, mam nadzieję, że wiedzą Państwo, o co mi chodzi, jest dobry. Tak? Klient płaci za usługę, a nie od zysku czy straty. Nie działają na mnie komentarze, że ja tak mało zarobiłem, a ty tak drogo ode mnie bierzesz. Albo, że ja tak mało, że ja w tym roku mam stratę, a ty jeszcze chcesz za usługi księgowe. Tak? No halo. Czy jak biorę telefon komórkowy w jakiejś sieci, to też do nich mówię, że mają mi obniżyć abonament, bo ja mało dzwonię? Tak? Albo do Energii, tak, zadzwonię, proszę mi obniżyć opłaty stałe, bo ja mam mało w tym roku, w tym miesiącu prądu zużyłem, więc proszę o obniżenie opłat stałych? No nie. No to dlaczego to ma działać w biurze rachunkowym? Co, my jesteśmy jacyś gorsi?
Nie bójmy się pobierać opłat za usługi dodatkowe. Na tę resztę pytań odpowiem na końcu, dobrze? Inne firmy od nas nie mają skrupułów ich pobierać, tak? Z tym, że co innego pobierać za wszystko, tak, bo klient się może źle poczuć. Powiem tak, jak robimy dodatkową pracę, niech klient nam za to zapłaci. To jest nasz czas i praca. Niech zapłaci. Natomiast, to jest jedna rzecz, natomiast dobrą praktyką jest, żeby klient o tym został poinformowany wcześniej. Na przykład u nas dodatkową opłatą jest tak zwane sprawozdanie do GUS. Nienawidzę przy okazji ich robić. I mamy taką tendencję, że klient dostaje informację o tym, my jesteśmy jako jednostka, tam nasz mail jest podany, klient dostaje maila, dostajemy maila z GUS-u, że mamy ten i ten raport do zrobienia. Ja do klienta wysyłam informację, że drogi kliencie pojawił się ten raport do zrobienia, wycena za zrobienie tego raportu jest tyle i tyle i masz trzy opcje. Możesz zlecić i zrobimy go za tą i za tą kwotę, możesz zrobić go we własnym zakresie, możesz nie robić go wcale, ale wtedy odpowiedzialność ponosisz za niezrobienie ty. Koniec. Tak? Relacja może być różna, ale nie powinna być koleżeńska. Dlaczego? Bo z koleżeńską relacją trudniej się rozstać. I są potem z czasem dużo bardziej roszczeniowi klienci. Usługi księgowe, uwaga, odkrycie Ameryki. Usługi księgowe to nie są usługi biurowe, ani to nie jest sekretarka na godziny, o czym często i gęsto zapominają klienci. Oczywiście ja mogę rozszerzyć to PKD o takie usługi, ale to będzie dodatkowo płatne, tak? Ja nie jestem czyjąś sekretarką. Mogę to robić, jeżeli klient mi za to dodatkowo zapłaci, zrobimy aneks do umowy. Nie ma problemu. Ale w normalnym zestawieniu usług moich to się nie mieści, tak? W żaden sposób, tak? I informacja dla Państwa. Uwaga, na usługi w zakresie doradztwa podatkowego. Wiemy, jak wyglądają zasady działania doradców podatkowych. Wiemy, czym są czynności doradztwa podatkowego. Proszę Państwa, uważajcie na to, żeby nie świadczyć usług doradztwa podatkowego. A już na pewno nie róbcie tego przy kliencie. Bo jeżeli dzisiaj klient Wam powie, doradź mi, jaką formę opodatkowania wybrać. No spoko, nie ma problemu. Umowę mam skonstruowaną, że nie ponoszę odpowiedzialności albo do trzykrotności wynagrodzenia klienta. Spoko. Powiedzmy, że klient płaci 5 stówek. Rewelacja. Ale klient się na mnie, pokłócę się z nim po roku czy dwóch. Zrobi mi pozew sądowy. Z pozwu sądowego powie, że mu pomogłem wybrać formę opodatkowania.
Tak, formę opodatkowania. Wybrał to i powie, że w sądzie, że ja mu doradziłem, żeby wybrać tą. Ja nie mam uprawnień doradcy podatkowego. Oczywiście klient może i odszkodowanie dostanie do kwoty 1500 zł, trzykrotność mojego wynagrodzenia, w zależności od tego, jakie zapisy mamy w umowie. Ale za chwilę obudzą się inne instytucje, gdzie kara chyba, jak dobrze pamiętam, za posługiwanie się, za wykonywanie czynności doradztwa podatkowego jest 50 tysięcy. Tak? Czy da się to obejść? Tak, na dwa sposoby. Podpisać umowę z doradcą podatkowym, z którym się będzie współpracować i rozwiązywać takie problemy. Tak na przykład teraz ja robię i to współpraca działa rewelacyjnie. Da się to zrobić. Bądź zrobić uprawnienia doradcy podatkowego. Temat troszeczkę trudniejszy w życiu, tak?